Prawie 24 cm. Jest kolejna. Średniaczek, że tak powiem. Ale to jest naprawdę fajna ryba. Przepiękna ryba. Cześć, witajcie na kanale Wędkuj z Bigfootem i dzisiaj pokażę Wam, jak złowić flądrę w naszym pięknym polskim Bałtyku. Na początku należy oczywiście wykupić zezwolenie. I takie zezwolenie jest tutaj bardzo tanie, nie to co na PZW. Tutaj za tydzień łowienia zapłacimy zaledwie 7 zł, za miesiąc 11 zł, a za rok łowienia w morzu zaledwie 42 zł. Opłaty możemy zrobić przez internet, robiąc przelew na konto. Dane do tego przelewu możecie znaleźć sobie na stronie PZW Gdańskiego. Tam wszystkie są informacje. No i jeszcze jedna ważna sprawa. W Bałtyku są inne wymiary ochronne oraz okresy ochronne ryb. Dzisiaj skupimy się na storni, potocznie zwanej flądrą. Jej wymiar ochronny w Bałtyku to 23 cm. Praktycznie co roku jeżdżę nad polskie morze, ale dopiero w tym roku zdecydowałem, że spróbuję swoich sił z morskimi rybami. No i dlatego wziąłem ze sobą dwa feedery, jeden 3,30 do 90 gramów, drugi 3,60 do 120. No i to okazało się właśnie strzałem w dziesiątkę. Nastawiłem się na łowienie flądry w porcie, no i na samym początku udałem się tam bez wędek, zobaczyć, jak radzą sobie miejscowi. No i okazało się, że niektórzy lepiej bądź gorzej, ale wszyscy łowią na taki sam sprzęt. Zwykłe teleskopy po 20-30 zł, plus do tego jakiś niedrogi kołowrotek z grubą żyłką. No i to wystarczało. Nie trzeba było naprawdę sprzętu po tysiące złotych, tylko zwykły, najprostszy sprzęt. Oczywiście zagadałem z nimi, chciałem zobaczyć, jakich zestawów w ogóle się używa do łowienia. Także po jakiejś półgodzinnej rozmowie już mniej więcej wiedziałem, jakiego sprzętu potrzebuję, więc postanowiłem udać się następnego dnia i złowić swoje pierwsze flądry. Pierwsza w życiu flądra, prawie 24 cm. Jest kolejna, taka sama, 24. Pierwsze dwie piękne flądry. Udało się, cel osiągnięty. Walczymy dalej. O, taka ładna flądra, 29 cm, największa póki co. Fajna ryba. Zobaczcie, na sam koniec taka przepiękna flądra, stornia, 31 cm, no 30,5. Ale to już naprawdę fajna ryba. Super, jak na pierwszy raz jestem mega szczęśliwy, naprawdę rewelacja.
Puszczamy. <laughs> Opa. Tak jest! <laughs> Każdemu polecam, to naprawdę super zabawa i te większe już takie 27+ naprawdę walczą, naprawdę walczą. Uruchamiają się przy samym brzegu. No ale fajne nowe doświadczenie, każdemu polecam. Wracając do sprzętu, to używałem właśnie wspomnianych wcześniej feederów. Do nich oczywiście trzeba było zrobić zestaw na flądrę. Początkowo chciałem pójść na łatwiznę, no i kupić po prostu taki zestaw na flądrę. Ale okazało się, że praktycznie wszystkie sklepy wędkarskie w okolicy są pozamykane. W końcu jeden udało mi się znaleźć. No i okazało się, że nie ma już żadnego zestawu na flądrę, bo wszystkie sprzedały się w weekend. No dobrze, w takim razie poprosiłem o jakieś akcesoria, żeby samemu zrobić ten pierwszy zestaw. No i udało mi się, bo były właśnie ostatnie sztuki tych akcesoriów. No i już Wam pokazuję, co trzeba było kupić, żeby zacząć łowienie. Kupiłem, to nie jest niezbędna rzecz, ale kupiłem takie różnokolorowe koraliki. Poza tym, no najważniejsza rzecz, no właśnie, gdzie jest najważniejsza rzecz? Dobra, to już Wam pokażę. Haczyk. Tutaj używałem haczyków węgorzowych, to jest rozmiar 4. Tutaj już mam gotowy przypon do łowienia flądry, ale o tym za chwilę. Poza haczykiem jeszcze potrzebne będą nam stopery, dość duże stopery, bo raczej będziemy ich używali na grubej żyłce. Co tam jeszcze? Agrafki z krętlikiem. No i jedna z bardzo ważnych rzeczy, też podstawowych, tak jak haczyk, ciężarek. Może być taki płaski, bądź taki. Ważne, żeby był zakończony kółeczkiem, tam, bądź krętlikiem, żebyśmy mogli go zaczepić na agrafce z krętlikiem. Może być oczywiście również takiego kształtu, jednak ja preferuję takie płaskie, lepiej się trzymają dna. Jeżeli chodzi o ich ciężar, no to ciężarki w takim przedziale 30-40 gramów w zupełności wystarczą. No dobrze, to teraz pokażę Wam taki mój przykładowy przypon, który mi się sprawdził do łowienia. Tutaj jest haczyk i tutaj kilka koralików zakończonych stoperem, żeby to się tak fajnie trzymało. Te przypony robiłem na grubszej żyłce, żeby to usztywnić, żeby mi się to też nie plątało. Tak jak wspomniałem, żyłkę główną miałem dość cienką, 20 i 25. Ta 25 już była ok, no ale 20, no to mówię Wam, że jest troszeczkę za cienko i delikatnie może się Wam plątać zestaw. Na szczęście miałem ze sobą też regenerator 40 i na tym zrobiłem te przypony. Przypony o długości około 30 cm. Jeżeli ryby nie biorą, warto się pobawić tą długością. Tak myślę, że od tych 15 do 35 cm to będzie optimum.
No i co? Na końcu zakończony jest krętlikiem. Możemy to oczywiście inaczej zamontować, ale o tym za chwilę. No dobrze, to teraz pokażę Wam cały zestaw, jakiego używałem do łowienia flądry. Zaczyna się od krętlika, do niego mamy główną żyłkę. No ja sobie wykombinowałem to tak, że założę jeden stoper, później krętlik, na którym jest ten przypon i zablokuję go drugim stoperem. Duże stopery to oczywiście pod ciężarem ryby może nam zjeżdżać, no ale tutaj nic się takiego nie wydarzy. Oczywiście możemy użyć tutaj trójkątnego krętlika, właśnie tutaj będziemy mieli wszystko na stałe, tylko będzie więcej węzłów. Poniżej mamy drugi przypon. Właśnie, nie wspomniałem Wam, że płastugi, właśnie w tym wypadku flądrę, w Bałtyku możemy łowić na dwa haczyki. Także zwiększa to nasze szanse, no i mamy szansę na złowienie dubleta. Na pewno będzie fajny hol ryby. Mi póki co jeszcze się to nie trafiło. O, zaczepiłem tu drugim haczykiem. No dobrze. Także pod tutaj tym krętlikiem mamy ten pierwszy przypon. Dalej jakieś tam kilkanaście, kilkadziesiąt centymetrów niżej kolejny taki przypon. I dalej całość głównej żyłki jest zakończona krętlikiem zagrawką, do którego przyczepiamy ciężarek. Mi się właśnie najlepiej sprawdziły 40-gramowe płaskie ciężarki. Także taki zestaw cały ma długość około, myślę, zaraz ile to będzie. No tak z 1,20 m, 1,5 metra. No ale odległości możemy sobie regulować wedle uznania. Jeszcze Wam pokażę, jak wygląda taki gotowy zestaw, który możemy w sklepie kupić. O coś takiego. Tylko że w sklepie najczęściej możemy kupić zestawy z trzema haczykami. Tutaj również są te trzy haczyki, dlatego będziemy musieli się jednego pozbyć. Tutaj jest też pokazane, jak wygląda cały zestaw. Ja już nie będę go tutaj rozpakowywał. Kupiłem go, żeby Wam pokazać, jak to wygląda, bo tutaj też są już użyte takie metalowe druty, pręty, żeby usztywnić te przypony. Jest to na pewno bardzo fajna rzecz, żeby po prostu te zestawy nam się jeszcze mniej plątały, chociaż ja szczerze mówiąc z tym swoim zestawem nie miałem jakichś problemów ze splątaniem. Jeżeli coś się tam delikatnie zaplątało, to kwestia rozplątania to było, nie wiem, 5-10 sekund, także czasami to zwykłe wstrząśnięcie żyłki wystarczyło. No, na pewno jeżeli będę jeszcze łowił w morzu, a na pewno <laughs> będę łowił, no to wykorzystam sobie z tego te metalowe druciki. One na pewno właśnie zmniejszą ilość splątań i myślę, że zwiększą skuteczność tych zestawów.
No dobrze, co tu jeszcze z akcesoriów? Można jeszcze różnego typu jakieś tam akcesoria kupić, na przykład to nie są jakieś koraliki czy stopery, tylko takie pływaki. Więc jeżeli czegoś takiego użyjemy o większej wyporności, no to może to nam podnieść haczyk z dna razem z przynętą. Jeżeli chodzi o przypony, to też zauważyłem, że dużą rolę miały te koraliki, o których wcześniej mówiłem. Tutaj mam kilka przyponów takich, których używałem. O, widzicie różne koraliki. Tutaj jeszcze miałem o taki z zielonym. Także wszelakie. I właśnie te koraliki to był klucz do sukcesu. Jak byłem teraz na wyjeździe, no to ryby, szczerze mówiąc, brały umiarkowanie dobrze, ale właściwe wybranie tych koralików i w kombinacji gwarantowało po prostu ryby. Mi akurat najlepiej sprawdzał się taki zestaw, że za haczykiem miałem żółty koralik, taki nieduży, dalej pomarańczowy, czerwony, no i czarny stoper. I to na to złowiłem najwięcej ryb, myślę, że z 70-80%. Ale oczywiście warto eksperymentować, nie przetestowałem wszystkich wariantów, po prostu na to nie miałem czasu, no ale ten zauważyłem najlepiej się sprawdzał. Właśnie, jeżeli jesteśmy przy przyponach, no to jeszcze warto powiedzieć o przynętach, jakich należy używać do połowu flądry. Wszelakie mięsne wytwory, że tak powiem, czy jakieś robaki, krewetki, ryby, jakieś fileciki. Tym razem najskuteczniejszą przynętą okazały się krewetki i to nie te małe koktajlowe, tylko tygrysie krewetki tej wielkości. Można je kupić oczywiście w każdym supermarkecie. Najlepiej kupić sobie mrożone taką paczkę. Taka jedna paczka powinna wystarczyć nam na jedno łowienie, na te kilka godzin łowienia, no chyba że ryby brałyby naprawdę rewelacyjnie. Z takiej krewetki możemy zrobić 3 przynęty, no i za chwilę Wam pokażę, jak ja to robiłem.
Pokażę Wam teraz, jaki kawałek krewetki zakładam, jak to robię. Biorę taką dużą krewetkę i odcinam taki około 1 centymetrowy kawałek. O, spadło mi. O, coś takiego. Taka kostka. I zakładam to po prostu na haczyk. O, w ten sposób. Ciach i gotowe.
No, pierwszego dnia łowienia zupełnie nie potrafiłem się odnaleźć. Pierwszą rybę złowiłem dopiero po jakichś 2-3 godzinach łowienia i to po naprawdę wielu, wielu zmianach. No ale bardzo się ucieszyłem. Największe ryby oczywiście trafiały się po zmroku. Co najlepsze, że już wtedy nikogo nad wodą nie było i wtedy właśnie trafiały się te największe, ponad 30-centymetrowe flądry. Dajcie znać w komentarzach, czy Wy również łowicie w Bałtyku. Jeżeli tak, to czy łowicie w porcie, czy może łowicie z plaży. Pochwalcie się swoimi wynikami. Ja póki co zaczynam swoją przygodę, no ale już bardzo mi się to spodobało.
Drugiego dnia łowienia miałem już duży bagaż doświadczeń z pierwszego dnia. Wiedziałem już, gdzie usiąść, na co łowić, jakich zestawów używać. No i poszło mi zdecydowanie lepiej, o czym właśnie możecie się przekonać.
Pierwsza dzisiaj. 26,5 cm. Jeszcze nie zdążyłem kamery wyciągnąć, teraz tak na szybko. No to rzucamy. Było. Aj. Ha. Nie tym razem. Za późno, nie w tempo. <laughs> Dokładnie, bo później to już... No, obdziubała trochę i tyle. Jest kolejna. Hyc. Taka fląderka, nie za duża. Dobra, płyń. No dobra, to rzucamy i kolejną próbujemy złowić. O, to było branie. Jest kolejna. O, jest większa. Hopa. Taka ryba. Łykają niesamowicie, trzeba w tempo zacinać, bo inaczej jest lipa. Piękna ryba. Znaczy piękna. <laughs> Powiedzmy. No, także mamy kolejną fląderkę. Tym razem 27 cm. Taka średniaczek, że tak powiem.
Put the place up. Put my face up.
Właśnie zrobiłem nowy zestaw. Zauważyłem, że żółty, pomarańczowy i czerwony rewelacyjnie się tutaj sprawdzają. Jest, że tak powiem, 1000 razy więcej brań. Dlatego zrobiłem taki nowy zestaw, tylko że tutaj ten pierwszy element to jest pływający. Dzisiaj to kupiłem. Taki żółto-pomarańczowy. Zobaczymy, czy to się sprawdzi. Nie tym razem. Zobaczcie, było branie bardzo delikatne. Obie obskubane, jedna i druga, ale jeszcze raz spróbuję. Trzyma się haka, także nie ma co marnować przynęty. O, tu jest branie. Jest tym razem. Jest ryba. Dobrze. I nawet całkiem fajnie idzie. I hopa. Jest fląderka. Hopa. Ważne jest to, aby w tempo zacinać te ryby, no bo inaczej bardzo głęboko łykają i jest naprawdę ciężko je odhaczyć. Do tego oczywiście trzeba mieć szczypce, nie jakiś zwykły wypychacz, tylko po prostu szczypce. O, chyba jest branie na tej wędce tutaj. Delikatnie podciągnę. Najlepiej jest ciąć w tempo. Nie czekać, pomimo tego, że to jest całkiem spora przynęta, tylko w tempo zacinać te ryby. No właśnie skonstruowałem nowy zestaw. Jak widzicie, jest to bardzo sztywne. O, tutaj trzymam i patrzcie. W ogóle to nie opada. Zestaw tak jak wszystkie na regeneratorze 40. Haczyk czwórka węgorzowy. Dalej ten pływaczek żółto-pomarańczowy. Dalej pomarańczowa kulka, żółta, zielona i dość duży stoper. Stoper taki duży, no żeby po prostu udało się go zamocować na tym fluorokarbonie, tym regeneratorze. A poza tym innych nie mam, więc taki. <laughs> Także zmieniamy zestaw, najmniej łowny, i spróbujemy tego. Trochę pogadałem tutaj z wędkarzami. Zostawiłem wędki, no i okazuje się, że na jednej obżarte częściowo, a na drugiej jest jakaś ryba. O, ładnie chodzi. Całkiem, całkiem dużo. Jak na tutejsze standardy, że tak powiem. <laughs> Jest. Kolejna. I nawet walczy. Chyba trochę większa.
A, pomyliłem się, zdecydowanie najmniejsza dzisiaj. Zobaczcie, maluszek. Ale łapczywa bestia. W nocy można też trafić naprawdę fajny okaz. Brania szczególnie większych ryb właśnie są w nocy. Wczoraj udało się złowić flądrę 31 cm, a dzisiaj 35 cm. Przepiękna ryba. No dobrze, to by było na tyle. Kończymy tą przepiękną 35-centymetrową flądrą. Oczywiście wzięła po zmroku gdzieś koło godziny 23, gdzie już praktycznie nikogo nie było nad wodą, no ale to właśnie jest ten okres między 22 a 23, kiedy brały te największe ryby. Także bardzo zachęcam do spróbowania tego typu łowienia. Jeżeli jesteście na wakacjach, możecie sobie wziąć jakąś najprostszą, najtańszą wędkę, której nie będzie Wam szkoda, no i spróbować swoich sił z flądrami. Jeżeli podobał Wam się ten film, dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał oraz kliknijcie w dzwoneczek na dole, żeby być na bieżąco z nowymi produkcjami. Ja się z Wami żegnam, trzymajcie się, do następnego, cześć!